Cześć! Przyszła pora na kolejną inspirację. Dziś wykonamy kartkę skośną. Do jej zrobienia wykorzystamy białą bazę czternaście na czternaście centymetrów od rzeczy z papieru oraz papiery i wycinane elementy z różnych kolekcji od Paper Heaven. Na naszej kartce nie zabraknie oczywiście poinsecji, wstążki i małych szyszek. Obejrzyjcie, jak stworzyć kartkę w unikatowym stylu. Zaczynamy od zbigowania naszej bazy. Potrzebujemy wyznaczyć przekątną kwadratu, tak aby później kartka składała się w odpowiednim miejscu. Docięliśmy papier skrapowy do pasujących nam wymiarów. Do środka wklejamy różowy kwadrat o wymiarach trzynaście i pół na trzynaście i pół centymetra oraz dwa trójkąty o przyprostokątnych dwanaście centymetrów. Trójkątne elementy mocujemy na dystansach. U nas nic się nie marnuje. Resztki birmaty wykorzystujemy. Po co przyklejamy w taki właśnie sposób trójkątne elementy? Zaraz zobaczycie, jak staną się one podstawą naszego kartkowego stroika. Przy przyklejaniu dystansów pamiętajcie, by nie tworzyć dużych płaszczyzn. Lepiej pociąć tekturki na mniejsze elementy. W ten sposób unikniecie pofalowania papieru. Trójkątne części zamocujcie tak, aby między nimi powstała przestrzeń. Będzie to miejsce podtrzymujące zagiętą przednią stronę. Na zewnętrzną część naszej pracy przykleimy cztery trójkątne kawałki papieru. Różowe powstały z przecięcia kwadratu o wymiarach trzynaście i pół na trzynaście i pół centymetra, zaś ecru z kwadratu dwanaście na dwanaście centymetrów. Kartki świąteczne nie zawsze muszą być tworzone z typowo zimowych papierów. W tej pracy jako tło wybraliśmy śliczny różowy arkusz w kropki z kolekcji kapuśniaczek.
Aby nadać pracy przestrzenności, na pierwszej stronie naszej kartki mniejsze trójkąty przyklejamy na kawałkach birmaty. W swoich pracach używamy kleju introligatorskiego. Jest to doskonałe spoiwo, które trwale łączy ze sobą papier, tekturę, birmatę czy H D F. Przyklejając przygotowane trójkąty, nie zapomnijcie zostawić różową obwódkę z każdej strony. No i proszę, kartka już stoi. Pora ozdobić naszą pracę. Kompozycja ma troszkę przypominać wieniec adwentowy, dlatego nie może zabraknąć na niej czterech świec. Następnie przygotowujemy różową kokardę ze wstążki typu gnieciuch. Później ją zamontujemy. Pora rozgrzać klej na gorąco. Za jego pomocą mocujemy różowe gwiazdy betlejemskie. Wykonaliśmy je wcześniej z białego foamiranu i podkolorowaliśmy za pomocą różowych tuszy. Nasza gnieciuchowa wstążka też zaraz znajdzie tutaj swoje dogodne miejsce. Kwiaty i kokarda zamocowane. Przyszedł więc czas zazielenić troszkę nasz stroik. Z wyciętych elementów z zimowych kolekcji od Paper Heaven tworzymy bożonarodzeniową kompozycję. Liście świerku, eukaliptusa i jemioły doskonale się tutaj wpasują.
Przyszedł czas na dodatki. W tej pracy użyjemy tekturowych gałązek. Nie będziemy ich w żaden sposób kolorować. W wersji sauté wyglądają cudownie. Na koniec szyszki. Bardzo lubimy wykorzystywać naturalne elementy w pracach. Małe owoce olchy ciut przybieliliśmy przed wklejeniem. Teraz wyglądają, jakby były pokryte śniegiem. W świątecznych kartkach często używamy szyszek modrzewia czy olchy. Lubimy też pachnące suszone goździki lub laski cynamonu. Takie dodatki od razu wprowadzają nas w magiczny, świąteczny klimat. Jeszcze tylko świąteczny napis. Jego również przyklejamy na dystansie. Kilka chwil i skośna kartka skończona. Jak Wam się podoba słodko-różowy, papierowy stroik? Napiszcie do nas. Widzimy się wkrótce. Pa!